Postanowiłem sobie nieco skrócić drogę do kolejnego bunkra. Teren jest dosyć podmokły. Na szczęście jest jakiś prowizoryczny mostek. Jeszcze sporo wytrzyma. Zobaczymy tylko, czy ten skrót wyjdzie mi na dobre.
Ten bunkier, który właśnie widzicie, jest mi kompletnie nieznany. Nie wiem, skąd się tu wziął. Trafiłem na niego całkiem przypadkowo, w drodze do innego bunkra. Zaraz znajdę w internecie, jakim bunkrem jest ten obecny, na którym stoję i co on tutaj do licha robi. Właśnie przeczytałem w internecie, że ten schron jest jednym z kilku pominiętych przez geocacherów. Szkoda, bo całkiem dobrze się prezentuje. Ale czyżby było więcej niż 8 zaproponowanych mi bunkrów? O tym przekonacie się już niedługo. Ja tymczasem wybieram się na dalszy bunkier, ale zaprezentuję jeszcze wam wnętrze tego bunkra, a raczej schronu, na tyle, ile to możliwe. Miał on dosyć ciekawą historię. Jak sami widzieliście, oberwał w lewy bok, tutaj w to wejście, dosyć ostro. Na tyle, ile jest to możliwe, spróbuję się dostać do środka. Jak sami widzieliście, niezbyt wiele da się zobaczyć przez taką szczelinę, ale zawsze macie już na to inne spojrzenie. Bunkier w środku jest pusty, dziwię się tylko, że zwierzęta tego nie zaadaptowały. Być może jeszcze.
Pamiętacie jeszcze pierwszą część Cache Blacka w Bydgoskie Przedmieście, gdzie przedzierałem się przez kukurydzę? Jest kilka miesięcy później, a kukurydzy już brak, mimo to widoki i tak są przepiękne. Takie małe pytanko, będąc kiedyś w lesie ciekawiło was, zobaczyć mrowisko z bliska? No to patrzcie. Według tego, co przeczytałem w internecie, w tej okolicy, okolicy trzynastki, powinny znajdować się również inne zabudowania. Prawdopodobnie schrony. Pokręcę się tutaj trochę, ale nie obiecuję, że coś znajdę. Swoją drogą, właśnie widzę trzynastkę.
Schron numer 13 zaliczony, wpis dokonany. Rewelacyjny bunkier jest w bardzo dobrze zachowanym stanie. Polecam na początek dla tych, którzy jeszcze ani jednego schronu nie widzieli, a chcieliby zobaczyć i zacząć odkrywanie właśnie w bydgoskich przedmieściach tych bunkrów. Trzynastka na początek. Rewelacyjne rozwiązanie. Ja tymczasem wybieram się do kolejnego bunkra. Już niedaleko stąd. Ku mojemu zdziwieniu i obietnicy, którą wobec Was chcę dotrzymać, znalazłem w okolicy kolejny nieodkryty przez geocacherów bunkier. Nie było wcale trudno, znajduje się na samym środku leśnej drogi.
Kolejny schron odkryty. Jak sami widzicie, jest bardzo prosty do odkrycia. Znajduje się na samym środku drogi, niedaleko trzynastki. Warto tutaj zajrzeć, jest całkiem atrakcyjny. Powiedziałbym, że na równi z trzynastką, a jest rzut okiem, stąd widzę trzynastkę. Zachęcam, ja tymczasem ruszam w pole na kolejne bunkry.